Panie Mirku, przed nami znowu ważne, same ważne okresy, niby okres spoczynkowy, a wszystko istotne. Okres szczepień, tak? Już wkrótce.
Tak, już wkrótce.
Jak się do tego przygotowywać? Czym najlepiej to robić? Jak pan to robi? Jakie szczepionki pan preferuje? Czyli jak się przygotowywać do...
Jest naprawdę, przede wszystkim musimy utrzymać dobrą zdrowotność. Gołąbki przed szczepieniem, podstawowa rzecz, muszą być zdrowe, spierzone i zdrowe. Najlepiej, żebyśmy wyeliminowali wszystkie pasożyty, tak jak wspomniałem, tą profilaktyką, to myślę, że będzie przede wszystkim zdrowotność gołębi przed szczepieniem. Unikniemy wtedy niepowołanych różnych konsekwencji, gdzie nie będzie skuteczne to szczepienie po prostu. Zdrowotność, jeszcze raz powtarzam, zdrowotność gołąbków. Bardzo dobre, jeżeli chcemy sobie sami zrobić, poszczepić gołąbki, polecam urządzenie, z którym damy sobie radę i możemy to robić sami w domu. Jest to urządzenie bardzo dokładne. Ma podziałkę naprawdę super dokładną, gdzie jest bardzo ważne, jaka ilość zostanie podana. To jest od 0,02. Możemy sobie tutaj regulować szczepionkę. Szczepionka jest bezpieczna. Tutaj w kielichu nabijamy ją, ustawiamy sobie odpowiednią dawkę, jaka jest zalecana przez producenta i po prostu szczepimy, naciskając przycisk, nie obawiamy się, jak to było robione do tej pory, żeśmy robili, gdzie nie było możliwości, nie było takich urządzeń, robiliśmy to strzykawką. No, czasem zmarznięte ręce, gdzieś tam gołąbek się nam zerwał, trochę więcej, trochę mniej. To jest również bardzo istotne. To urządzenie gwarantuje nam podanie idealnej ilości szczepionki, która jest zalecana.
Na co zwróćmy uwagę na jedną rzecz. To, co pan wspomniał. Tym automatem do szczepień firmy Simcro możemy sami szczepić tak naprawdę, tak?
Tak, dokładnie.
Proszę jeszcze wspomnieć o tym obrotowym kielichu, bo to myślę, że jest kluczowe w samodzielnym szczepieniu gołębi, prawda?
Oczywiście, możemy sobie dać w różnej pozycji, czy w pionie, <clears throat> jak nam będzie wygodnie po prostu.
Czyli właśnie pod tym kątem myślę dla samodzielnego jest odpowiednie.
Tak.
Proszę to może właśnie, czy dla praworęcznych, czy dla leworęcznych.
Czy dla leworęcznych, dokładnie. O,
I hodowcy zerknijcie, popatrzcie. Mamy teraz tak, szczepimy gołębia. Proszę zasymulować, jakby szczepić gołębia. O, tak.
tak.
I możemy odstawić bezpiecznie automat ze szczepionką, prawda?
O, odstawiamy
Odstawiamy. Szczepionka w tym momencie jest w pozycji bardzo bezpiecznej, w pionowej, tak?
pionowej, tak, tak, nie.
I sięgamy po kolejnego gołębia i znowu w bezpieczny sposób automatem szczepimy.
Dokładnie. I znowu jednym przyciśnięciem i znowu sobie odstawiamy.
Dokładnie. Dokładnie. Także automat Simcro jest dla pana takim idealnym rozwiązaniem, nie angażujących kolejnych osób, prawda, do szczepienia.
Tak, tak, możemy to sami robić, tym samym po prostu unikniemy niepotrzebnych kosztów. No wiadomo, ściągamy weterynarza przy większej ilości gołąbków, no robią się nam koszty dodatkowe, a tu wydajemy jednorazowo pieniążki i służy nam to po prostu na długie, długie lata.
Ma to znaczenie. Dokładnie.
Jeżeli tylko nie spadnie, nie rozbije się to. To jest niezniszczalne.
Mhm.
Po prostu umyć, zdezynfekować i
Ważne jest to, że ta dawka, od której już możemy zacząć szczepić, jest bardzo mała, szczególnie przy ospie, prawda? Te dawki są takie po 0,2 mm, tak?
tak. No, mamy, tak, mamy tą podziałeczkę tutaj z dawkowaniem mamy bardzo precyzyjne.
Więc
To jest bardzo ważna rzecz przy szczepieniu, tak jak mówiłem, tą strzykawką nie zawsze coś nam umknęło, no. Coś nam umknęło i albo było ciut za mało, albo ciut za dużo na tych kreseczkach, gdzie kontrolowaliśmy.
a to ma znaczenie.
Ma bardzo, bardzo duże znaczenie.
Precyzja i dawkowania, i samego szczepienia ma znaczenie.
Tak jest, tak jest. No przede wszystkim powinniśmy zwrócić uwagę przy szczepieniach na temperatury.
O właśnie, proszę jeszcze o tym wspomnieć, bo to jest...
To jest istotna rzecz.
Też szczepimy w gołębnikach, gdzie te temperatury są naprawdę różne, prawda?
No jest teraz bardziej sprzyjające są warunki, bo nie mamy takich mrozów, ale być może przyjdą znowu i nie możemy szczepić gołąbków przy dużych minusowych temperaturach, ponieważ mogą się nam robić no, niepowołane odczyny.
Na szyi przykładowo. Więc powinniśmy to robić w plusowych, dodatnich temperaturach.
Czyli zadbajmy o odpowiednią temperaturę samej szczepionki przed, tak?
Na to samej szczepionki na pewno nie możemy szczepionką szczepić gołąbków, gdzie szczepionkę w lodówce przechowujemy. Jest ona zimna, musimy ją rozgrzać. Przede wszystkim no, robimy to w rękach czy w kieszeni, gdzieś tam przechodząc, podtrzymać ją, żeby temperatury pokojowej, jak się to mówi, dostała i wtedy szczepimy, ale bardzo istotną rzeczą jest zwrócić uwagę, aby gołąbków nie szczepić, gdy jest bardzo zimno, gdy jest minusowa temperatura.
Mhm. Mówimy, wydaje się, że mówimy o takich rzeczach bardzo, bardzo oczywistych, tak? Ale jednak nie dla wszystkich są to rzeczy oczywiste, dlatego bardzo serdecznie dziękuję, że pan na to zwrócił uwagę, na te drobne szczegóły, które robią wielkie różnice, jak pan przyzna.
No, robią wielkie różnice. Ktoś może powiedzieć, że to jest mało istotne, nieważne czy jest taka czy taka, bo ja mam dzisiaj czas i jedziemy ze szczepieniem. No nie tak. Musimy na to uważać.
Przygotować się do tego, prawda?
Tak jest, tak jest.
Mhm, mhm. Proszę jeszcze powiedzieć, jakiego rodzaju szczepionki pan stosuje i na jakie choroby?
Szczepionki ja szczepię słowackimi szczepionkami z Farmagala, czyli na Paramixo, tak, tak,
Z Farmagala, tak? Mhm. Czyli Kolumbą? Na ospę?
i na ospę, tak, tak jest.
Mhm. Czyli poksowakiem, tak? Mhm. Mhm. I tutaj pana długoletnie doświadczenie pokazuje, że oczywiście kiedyś, podejrzewam, korzystał pan z polskich szczepionek i dlatego ma pan porównanie w tej chwili, jaka jest korzyść, tak?
Nie szczepię więcej. Dawno, dawno korzystałem też. No musimy szczepić gołąbki. To jest podstawa, zwłaszcza jeżeli zaczyna się później sezon lotowy i wychodzą nam no, zaniedbania albo błędy. Zaniedbania może czasem, że coś jest niepotrzebne, a jednak się to przydaje.
Mhm. No i co, panie Mirku, w takim razie jesteśmy po szczepieniu, tak? I w kolejnym etapie mamy łączenie w pary, lęgi, czyli przygotowanie do rozpłodu i wychów, tak?
No tak, no musimy się do tego przygotować. To nie tak, że będziemy gołąbki łączyć, tylko musimy zmienić sposób karmienia, jakość karmy,
Z marszu. Czyli konkretnie?
bogatą karmę, zacząć przygotowywać gołąbki na Na lepszej karmie, po prostu im dokładać lepszą, stopniowo lepszą karmę, plus witaminy
Jakie witaminy konkretnie?
i
Tutaj jakaś rekomendacja od pana?
no, w pełni witaminy, głównie witamina E musi być dostarczana, abyśmy mieli no, zapłodnione jajka, nieczyste, jak się to mówi.
Może pan zarekomendować, bo wiem, że znowu z naturalnych środków pan tutaj korzysta, witaminę E.
Tak. Więc
Mhm.
używam ten środek, który się sprawdza. Plus dodatkowo, tak jak mówiłem, naturalne rzeczy. Ja daję bardzo dużo jarzyn, czosnek, zioła naturalne. Plus wspomóc witaminami. Wtedy mamy, ale to musimy zacząć robić już około 3 tygodnie przed łączeniem w pary.
Ja myślę, że jeszcze warto tutaj dodać do tego, co pan mówi, wapń, tak? Bo on jest istotny dla budowy skorupy jaj, tak?
Tak, tak, tak. Dla budowy tak, żeby skorupa była mocna.
Aha. Czyli tutaj znowu wiem, że jeden z produktów, konkretnie Biokal, korzysta pan z Centrum Zdrowia Linii, z Centrum Zdrowia Gołębi, tak?
Bardzo ważne. Tak, tak.
Biokal. Mhm, mhm. Zresztą mamy go tutaj, tak? Możemy też pokazać Biokal. Mhm.
O, proszę bardzo.
Dokładnie. Czyli Biokal i Eselwet, Biokal jako, tak żebyśmy nasycili organizm wapniem, tak?
Tak.
Do budowy, a natomiast witamina E jako Viagra dla gołębi, prawda?
Skorupy jaja najważniejsze.
Czyli bardziej Biokal dla samic, a witamina E dla samców, tak możemy?
Dokładnie.
Czy nie?
Dajemy, zjadają to samo.
Tylko właśnie to, co pan zaczął mówić, wszedłem w słowo, ważne jest to, aby zadbać o to przed łączeniem w pary.
Przed, jeżeli
W jakim celu?
gołąbki nie da się zrobić, jakby to ująć, zastrzyka jednorazowego 2-3 dni przed łączeniem. Po prostu gołębie się muszą przygotować.
Czyli nasycić organizm, tak?
Ich organizm, tak jest, organizm musi być dobrze przygotowany, witaminy, bo później mamy efekty, problemy z jajkami.
Właśnie jakie te problemy? Właśnie puste jajka, tak? Często się słyszy, tak?
Czyste jajka mamy, bardzo
Zgniecione, prawda?
zgniecione jajka, zdarza się z bardzo delikatną powłoczką, co jest oznaką braku wapnia i innych witamin. I przede wszystkim są kruche.
Gołębie przy wysiadywaniu po prostu czasem je zgniatają, bo struktura skorupy nie jest odpowiednio twarda.
A rozmawiając z hodowcami znowu, często słyszę takie pytania, że te puste jajka czy zgniecione jajka to często zwalają na niską temperaturę, proszę sobie wyobrazić.
Nie jest to...
A dobrze tak wiemy, że tak nie jest, tak?
Nie jest tak, nie jest tak.
To odpowiednio przygotowanie, to co pan mówi.
Przede wszystkim przygotowanie. Przygotowanie, dostarczenie wszystkich witamin i witalność tych gołębi. To jest klucz znowu do sukcesu, do naniesienia <clears throat> jajek zdrowych i zapłodnionych i mocnych.
Czyli ten znowu, ten okres spoczynkowy to tak nam sięga aż pod początek <laughs> sezonu lotowego, czyli tutaj nie ma spoczynku dla hodowcy.
Nie, nie, tu musimy być bardzo, bardzo czujni. W zależności ten okres łączenia w pary u różnych hodowców jest to różnie, ale zaczyna się od lutego do początku marca. Więc tu nie mamy tak bardzo dużo czasu. Wszystko zależne jest, jakie są gołębniki, jakie są zimy. Jeżeli są ciepłe gołębniki <clears throat> i łagodne zimy przede wszystkim, to gołąbki szybciej. Niektórzy i w styczniu zaczynają łączyć. No, każdy ma jakiś tam swój system opracowany, ale przede wszystkim no, musimy to przygotować. Tego czasu nie ma aż tak dużo. Podkreślam jeszcze raz, musimy to robić szybciej, nie przed kilka dni przed łączeniem, że wymieniamy dobrą karmę i dokładamy jakiś witamin. To jest za późno.
Jasne. Jeszcze zapytam o jedną rzecz, o której też rzadko się mówi. Jakość mleczka z wola do karmienia młodych. Bo to też ma znaczenie, prawda? Mam tutaj na myśli konkretnie jeszcze, wracając do produktu Biokal, bo to jest nie tylko nasycenie organizmu wapnia, ale zdecydowanie podnosi jakość właśnie mleczka do karmienia. To dla Pana jeszcze ekstra wiedza, którą chciałem właśnie w tym momencie przekazać, nie? Bo to też ma znaczenie, prawda?
Oczywiście, oczywiście. Jakość karmy przede wszystkim i plus jakiś dodatkowo jeszcze wspomóc jak najbardziej.
No to cóż, to w takim razie przeszliśmy dość szeroko po wielu tematach przez ten okres spoczynkowy w cudzysłowie już.
Spoczynkowy, tak.
Okazuje się, że tak spoczynkowy to w cudzysłowiu, bo przed Bo przed hodowcami burzliwy okres przygotowań do kolejnego sezonu lotowego.
Oczywiście, musimy na to pracować.
Życzę w takim razie dobry lot, panie Mirosławie. Dziękuję za rozmowę. Pozdrawiam.
Dziękuję bardzo, dziękuję. Dobrego lotu.